Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Przepraszam Was za ten nieogar na mojej głowie, ale włosy akurat mam umyte, schną mi i po prostu nie chcę tracić czasu, żeby, wiecie, czekać, aż one wyschną, bo chcę Wam nagrać test podkładu. Jak widzicie po tytule będzie dzisiaj marka Catrice. Zanim to zrobię, chciałabym Wam pokazać ustawienia, bo bardzo, bardzo duża ilość z Was narzeka na jakość, jaką daje moja lampa oświetleniowa. I myślę, że w tym momencie i tak jest ok. Myślę, że ten obraz jest bardzo rzeczywisty do tego, który jest tutaj faktycznie. Piszecie mi właśnie, żebym zmieniła tło. Muszę zobaczyć, jak będzie to na takim jaśniejszym tle faktycznie, bo ściana za mną jest taka mm, beżowa, w takim lekko chłodnym odcieniu. Być może jest to przez właśnie tą mm, kolor tej ściany. Tak to wygląda, ale ogólnie to, co ja widzę tutaj właśnie w, w podglądzie, widzę to samo w lusterku, także obraz jest naprawdę rzeczywisty, nie ma jakiegoś, nie wiem, bo piszecie bardzo, że jest taki ciepły, ciepły, taki żółty odcień. Ja tutaj troszeczkę pokombinowałam, teraz będę zerkała właśnie na, na co? No tutaj w podgląd, bo sobie prze... Słuchajcie, to jest tak, balans bieli. Ja mam tutaj, włączę najpierw funkcję auto. Zobaczcie, jak to wygląda. <laughs> Jest totalnie sino, w ogóle no, to nic nie ma wspólnego z rzeczywistością. Następnie to, na czym ja nagrywam, czyli to jest dokładnie dla światła na zewnątrz i w pomieszczeniach. Następnie jest funkcja dla światła w pomieszczeniach lub dla żarówek. Bez sensu. No i tutaj jest funkcja... Mm, to jest jakoś biel, ojejku, jeszcze raz, biel odzyskiwana przyciskiem, właśnie tym jest ustawiona jako wyjściowa i to jest chyba podobne do tego, na czym ja teraz w tym momencie nagrywam. To jest to, na czym ja nagrywam, a to jest ta ostatnia funkcja, więc myślę, że to jest bardzo, bardzo podobne. Następnie tutaj już regulowałam troszeczkę właśnie, um, już Wam powiem, zmiana balansu bieli i to jest e, tak, na początku kiedyś, kiedyś, jeszcze jak zaczęłam, jak miałam tą lampę, to nagrywałam mniej więcej e, na, o, gdzieś tak. Czyli faktycznie to już jest troszeczkę takie bardziej zżółcone i rzeczywiście ten obraz był taki bardzo, bardzo ciepły właśnie w takich odcieniach, odcieniach żółtych. Ja teraz, o, dałam na coś takiego i moim zdaniem ten obraz jest bardzo rzeczywisty. Być może jak ja dam jeszcze z tyłu faktycznie to białe tło, to będzie, będzie zupełnie inaczej, ale właśnie chciałam Wam mniej więcej pokazać, jak to wygląda, bo ktoś mi napisał, żebym tam pokombinowała, no właśnie za dużego jakiegoś wyboru nie ma, a więc myślę, że teraz w tym momencie jest to lepsze niż na przykład byłoby tak, prawda? Także tak nagrywałam na początku, teraz w tym momencie to zmieniłam. Jeszcze nacisnę na, jak wyłączę, nie, to zrobi się bardziej żółto. Tak, jak wyłączę ym, balans bieli, to jest bardziej żółty obraz, widzicie?
Teraz jest włączony. I to jest moim zdaniem bardzo, bardzo rzeczywisty obraz i tak to właśnie mniej więcej wygląda. Dobra, po tak długim <laughs> wstępie zaczynamy to, co miałam powiedzieć o podkładzie, ale mam strasznie suche ręce, bo myłam przed chwilą i nie nakremowałam sobie. E, dobra, słuchajcie, mowa o podkładzie marki Catrice. On jest, e, nie wiem, czy ja go dziś widziałam u kogoś na teście na YouTubie, bo ja dawno YouTube'a nie oglądałam, gdzieś tam tylko zaglądam do konkretnych dziewczyn i nie widziałam testu tego podkładu u żadnej um, youtuberki. Pewnie już się pojawił, e, to dacie mi na pewno znać, ale w każdym razie chciałam Wam właśnie też ten podkład przedstawić.
A więc tak, podkład.
Jest Catrice H D Liquid Coverage Foundation dwadzieścia cztery godziny. Ja mam go w kolorze zero trzydzieści. Butelka jest po prostu no cud, miód i malina. Ja widząc ten podkład, nie znając marki, jakbym widziała butelkę, nie wiem dlaczego, ale często jest tak, że jak widzę podkład w jakiejś tam butelce, to od razu mam w myśli <laughs> jego cenę. To ja bym stwierdziła, że to jest podkład właśnie z takiej wyższej półki cenowej, sto pięćdziesiąt dwieście złotych. No, butelka jest po prostu przecudowna. Nie wiem dlaczego, ja po prostu też uwielbiam pipety. Ja uwielbiam jakieś olejki w formie właśnie pipetowej, podkład w ogóle z pipetą, to już w ogóle normalnie rewelacja. I ogólnie widząc go, ja widziałam go na Instagramie u jednej z dziewczyn, którą subskrybuję, właśnie ten, ten podkład i sobie myślałam tak, no z pięćdziesiąt, jeśli Catrice, bo już wiedziałam, że to jest Catrice, tak pięćdziesiąt złotych na pewno kosztuje. Jakie moje zaskoczenie? Cena dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także myślę, że jak na podkład to rewelacja. No oczywiście pipetka tutaj także fajnie i to jest taka blokada, także wiecie, że tak powolutku nam ta pipetka wchodzi, nabieramy sobie jakąś tam odpowiednią ilość, możemy sobie wyczaić mniej więcej po jakimś tam okresie stosowania, ile nam wystarcza. Ja mniej więcej tak wiecie, mm, wypuszczę ten podkład. Ja mniej więcej nabieram praktycznie całą tą pipetkę i to mi wystarcza na pokrycie całej twarzy. Ja mam ten podkład w kolorze zero trzydzieści. Jakie są kolorki dostępne ogólnie w marce Catrice tego podkładu? Nie wiem, u mnie w mm, naturze były cztery, z czego był jeden akurat ten zero trzydzieści oraz zero czterdzieści. To już był za ciemny. Ten jest w opakowaniu, ma bardzo, bardzo ładny kolor, taki naturalny, neutralny. Za chwilę Wam też pokażę tutaj na dłoni, jak to się prezentuje. Ja Wam szybciutko przeczytam, co nam tutaj producent z tyłu napisał. Jest to podkład kryjący H D właśnie w kolorze zero trzydzieści. Ultra lekka, płynna formuła gwarantuje intensywne krycie przy zachowaniu naturalnego wyglądu bez efektu maski. Efekt drugiej skóry. Podkład jest bardzo trwały oraz wygładza cerę, dając efekt high definition, dlatego jest idealny do sesji fotograficznych, testowany dermatologicznie, wstrząśnij przed użyciem. E, tak, także to właśnie też zrobimy. Ja Wam pokażę, jak on wygląda na mojej twarzy. Na połówce będzie nałożony gąbeczką, na drugiej stronie twarzy nałożymy go pędzelkiem, żeby zobaczyć sobie, jak mniej więcej to krycie wygląda. E, tak, wstrząśniemy. Ja zepnę sobie grzywkę.
No, całkiem mi się już powywija, ale to nic. O, także moim problemem skórnym, jak wiecie, są przebarwienia, cienie, zasinienia czy zabrązowienia w okolicach oczu i zobaczymy, jak sobie ten podkład poradzi. Tak jak Wam powiedziałam, na jedną część twarzy nałożymy, więc będę nakładała po pół pipetki, nie będę tak dużo nabierała, chociaż nie wiem, czy można nabrać pół pipety. Jakby to zrobić? Czekajcie, wypuścimy i po prostu mniej nacisnę. Aha, dobra. Czyli da radę jakoś, okej. Okay. Bardzo ładny, bardzo kremowy zapach takiego po prostu kremu. Nie wiem, jak mi to zajmie, ile, nie zajmie, ile ja użyję tego produktu, więc tak będę na oko nakładała jakoś tak. Nie wiem, czy można pół pipety, no ale dobra. Nakładam gąbeczką. Tą gąbeczkę mam z H and M-u, niestety przeżyła ona bliskie spotkanie z Frankiem i jest trochę zmasakrowana, ale ogólnie tutaj zasady higieny zostały zachowane, także żeby nie było. Um, ale wicher jest na dworze. Za mało sobie tego podkładu wzięłam. Oczywiście gąbkę mam namoczoną. Okej. Tak, ale mniej więcej właśnie pół, e, Boże, cała pipeta na, na twarz mi wystarcza. Tak mówię na twarz, jakbym jeszcze gdzieś indziej nakładała ten podkład co najmniej. Trochę nałożę też w okolicach oczu, żebyście mogli zobaczyć krycie, bo myślę, że te moje okolice oczu, powieki są największym problemem, e, jeśli chodzi o właśnie krycie. No więc tak, taka jedna no, warstwa, taka dosyć cienka, bo dużo tego podkładu nie dałam na, na rękę. Krycie mniej więcej wygląda w ten sposób. Ja troszeczkę jeszcze sobie tego podkładu rozetrę na, tutaj na dłoni, żebyście zobaczyli, jak mniej więcej prezentuje się kolor. Nie wiem, czy... O! E, taki wydaje się właśnie na pierwszy rzut oka bardzo neutralny. E, delikatne tony różowe niestety ma. E, mówię niestety, bo ja takich tonów nie lubię. To jest Sand Beige, nie wiem, czy ja mówiłam nazwę tego koloru, e, ale, ale tych tonów różowych jakoś bardzo dużo nie ma, więc e, ja się cieszę. Poczekajcie chwilę, ja trochę oddalę lampę, bo wydaje mi się, że to, o, to światło jest dosyć ostre.
Dobra, i
Nie wiem, to chyba i tak mimo wszystko. O, to już ten podkład troszeczkę mm, zasechł na twarzy, zasechł, przysechł. I jak już możecie, nie wiem, się zorientować, zobaczyć, nie wiem, czy wyłapałyście, to podkład ciemnieje. Tak, także na pewno to jest jego, jego minus. I w tym momencie, jak on już ściemniał, uwydatnia się taki kolor właśnie różu i delikatnego pomarańczu. On na mojej twarzy ciemnieje i staje się troszeczkę mm, bardziej taki pomarańczowy, więc jeśli go zdecydujecie się na jego kupno, kupujcie mm, troszeczkę jaśniejszy, bo on niestety ciemnieje. To jest jego minus. Tutaj Wam nałożę podkład obok, Bezpośrednio. E, o, widzicie, to jest świeży, a to już jest ten, który em, zasechł. Nie wiem, czy to widać dobrze w kamerze, ale w każdym razie jest to na pewno ciemniejsze troszeczkę niż jest na początku. No i podkład niestety wykazuje takie różowo-pomarańczowe tony, czego ja niestety nie lubię.
Dobra, to teraz nałożę.
Że na drugą część twarzy pędzelkiem, nie nakładałam go jeszcze pędzelkiem, mam go od trzech albo czterech dni i codziennie go stosowałam i zawsze nakładałam go mm, gąbką, ale już widzę, zobaczcie, nawet jak rozcieram ten podkład, to on faktycznie jest taki bardziej intensywny od razu w, w swoim kolorze, powiedzmy, i bardziej go widać na twarzy w momencie nakładania, więc no ja już zdecydowanie widzę mocniejsze krycie. Ale zawsze tak jest, że pędzelek daje nam mocniejsze krycie, także w sumie możemy mieć dwa, mm, dwa, dwa efekty tego podkładu. Zdecydowanie widzicie, że pędzelkiem jest to krycie mocniejsze. Nawet widać tutaj okolice oczu, że są mocniej pokryte i mocniejsze jest krycie rzeczywiście. I tak, od razu co Wam mogę powiedzieć, to zgadzam się z opisem producenta, że jest to bardzo ultra lekka formuła. Podkład jest kompletnie niewyczuwalny na twarzy, mimo że on jest podkładem trwałym i według producenta dobrze kryjącym, to moim zdaniem jest <laughs> bardzo, bardzo lekki, wręcz nie, niewyczuwalny kompletnie na buzi. Tak jakbym ja nawet nie czuję go, tak jakbym miała krem. Bardziej wyczuwam krem na twarzy niż w tej chwili ten podkład. Jest naprawdę mega, mega lekki, co tak naprawdę gryzie nam się tutaj trwały, a tutaj lekki, tak? Bo podkład trwały raczej kojarzy się z czymś takim cięższym na buzi, tak? Wyczuwalnym. I zaraz zbliżę twarz do lusterka i Wam powiem, jak to wygląda. Zaraz zresztą Was też przybliżę i ocenimy, jak to wygląda na twarzy. On delikatnie zastyga, daje tak jakby taką suchą powłokę na buzi, nie jest ona klejąca. I widzicie, dosyć długo rozcierałam go na twarzy, mimo że on zastyga, to jakoś nie robi problemów, nie robi jakichś smug i plam, fajnie się roztarł i bez problemów się, roztarłam go na buzi, nie miałam żadnego tutaj no problemu, tak, będę się powtarzać, przepraszam Was. Mam skórki dookoła nosa, ogólnie no po chorobach moich katar miałam, więc ym, Więc od razu mogę Wam powiedzieć, że jak macie jakieś suchotniki na twarzy, to zostaną one podkreślone. On daje e, taką e, pudrową powłokę na buzi. Zaraz Was zbliżę, jak kamera to wyłapie, to będziecie mogli sami zobaczyć. E, I tak, różnica w nałożeniu pędzelkiem jest taka, że e, nałożony gąbeczką jest mocniej wciśnięty, ale to jest, to jest tak naprawdę standard. Nałożony gąbeczką daje bardziej naturalny efekt i tutaj się zgodzę, że nakładany gąbeczką daje efekt drugiej skóry. Nałożony pędzelkiem daje mocniejsze krycie, ale jest bardziej widoczny na buzi. Tyle, że on mieści się w standardzie, nazwijmy, mojej takiej preferencji indywidualnej, jeśli chodzi o widoczność podkładu na buzi. Nie jest jakoś, to jest podkład, widzicie, fajnie kryjący, więc no jest widoczny na buzi i mi to jakoś bardzo nie przeszkadza. Tak jak mówię, to są takie moje standardy wyglądu i widoczności podkładu na, na buzi, na twarzy i jakoś mi to bardzo nie przeszkadza. W każdym razie wciśnięty gąbeczką na pewno na pewno daje mniejsze krycie, ale za to jest mniej widoczny na buzi. Faktycznie daje efekt drugiej skóry. A uczucie na tej stronie, na tej stronie twarzy, czy nałożony pędzelkiem, czy gąbeczką jest, jest takie samo. Już Was zbliżam do, do siebie. I właśnie przede wszystkim w okolicach nosa, gdzie ja mam tą strefę przesuszoną, nałożony pędzelkiem jest bardziej widoczny. Jeszcze go nigdy nie nakładałam... Czym nie nakładałam? Palcami, więc nie wiem, jaki tu był, byłby efekt, ale widzicie, że właśnie nałożony gąbeczką daje takie bardziej świetliste wykończenie, tak jakby, no i właśnie jest bardziej wciśnięty w tą skórę. Tak to, tak to wygląda, ale ogólnie, tak jak mówię, no mi efekt się podoba i nałożony pędzelkiem, i nałożony gąbeczką. Ja zaraz sobie dołożę tutaj gąbeczką jeszcze jedną warstwę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy coś tutaj się nam zmieni w widoczności i ogólnie w, w efekcie. Także zaraz sobie zobaczymy, tak to wygląda z bliska. Myślę, że naprawdę imponująco. Dobra, także nałożę sobie um, troszkę tego podkładu jeszcze na tą stronę. No i troszeczkę teraz jest bardziej widoczny przy tej drugiej tak jakby warstwie i myślę, że myślę, że yy, coś mam tu źle nałożone. Tak, ale myślę, że mimo wszystko dalej wygląda dość naturalnie, jak na podkład yy, o tak yy, dobrym kryciu, także tak to wygląda.
Tutaj mam jak, jakieś tam niedoskonałości, myślę, że one do, zostały w miarę dobrze pokryte przez ten produkt. Ja już tam korektora nakładać na pewno nie będę. Także moi drodzy, tak to wygląda. Ja sobie wykończę resztę makijażu. Będę go przypudrowywać pudrem sypkim z Vipery. To jest taki średnio matujący, średnio długotrwały puder, więc myślę, że myślę, że ok na taki test. Także ja się teraz rozłączam, rozłączam i widzimy się za kilka godzin i będziemy oceniać podkład, jak on się tam spisał właśnie po iluś tam godzinach. Także do zobaczenia za chwilę. E, dobra kochani, witajcie w sprawozdaniu i tak od razu się z wami witam. Miałam od razu powiedzieć witajcie kochani, dlatego że jesteśmy w kilka dni później. Nie miałam <laughs> czasu, czas tego podkładu cały czas na buzi, ale nie miałam po prostu w tamtym dniu czasu, żeby zrobić wam sprawozdanie. Nie miałam czasu inaczej, nie miałam miejsca na kamerze. Laptop też był cały zawalony, musiałam go troszeczkę wyczyścić z, z różnych tam pierdół. W każdym razie nie miałam jak zrobić wam sprawozdania, a że podkład używam teraz ostatnio praktycznie, można powiedzieć codziennie, testuję go sobie na różne sposoby w różnych sytuacjach, to no, problemem nie będzie, że sprawozdanie jest zrobione w innym dniu. W tym momencie podkład mam dziś na twarzy dziewięć godzin i akurat teraz już jest prawie godzina dwudziesta pierwsza, więc będę zmywała sobie makijaż i szybciutko Wam powiem, co i jak z tym podkładem. No i tak, no widok taki wiecie, tutaj pierwszy efekt wizualny prezentuje się w ten sposób. Myślę, że wygląda to bardzo poprawnie, bardzo ładnie i no mnie osobiście ten efekt po tylu godzinach <laughs> bardzo, bardzo odpowiada. Zbliżę Was za chwilę do, do mojej twarzy i możecie zobaczyć gdzieś tam pojedyncze, dziwne, malutkie, czarne włoski. Mama mi równała grzywkę, bo stwierdziła, że po prostu wyglądam tragicznie i po prostu gdzieś tam pozostałości mogą być na mojej twarzy. Próbowałam to zmieść, ale wiecie jak to jest. Posiadaczki grzywki. I teraz tak, oczywiście jest tak jak zwykle standardowo z odległości mniej więcej na wyciągnięcie ręki. Szczerze powiedziawszy, efekt mi się bardzo podoba, podoba mi się ten efekt po dziewięciu godzinach bardziej niż bezpośrednio po nałożeniu, dlatego że delikatnie ten podkład zyskał na takim wyświeceniu, co ja osobiście lubię. Nie lubię mieć takiego płaskiego matu, który był widoczny, myślę, że zaraz po nałożeniu tego podkładu. Twarz wygląda tak promiennie, świeżo, mimo dziewięciu godzin na wyciągnięcie ręki. Zaraz się zbliżymy, będziemy dalej oceniać. Naprawdę wygląda to poprawnie, podkład ładnie utrzymał kontur, jak widzicie. Wszystko tutaj wygląda naprawdę, naprawdę dobrze, nic mi nie poschodziło. Dzisiaj byłam na dworze, jest pogoda tragiczna, wieje, pada deszcz i podkład jest w stanie, widzicie, tak praktycznie nienaruszonym, patrząc tak na siebie z tej odległości. Czyli tutaj mogę zgodzić się z producentem, że jest to podkład długotrwały, podkreślam długotrwały faktycznie. Czy dwadzieścia cztery godziny? Nie wiem, ale podejrzewam, że jakbym miała go dwanaście, nawet czternaście godzin, to nie byłoby źle. I słuchajcie, oczywiście twarz zbliżamy do Lusterka bliższego muszę tutaj przyjrzeć się dobrze i poza tym, że pełno mam włosków czarnych, o, wiedziałam, że jak zbliżę twarz, to będzie mi to przeszkadzało. I słuchajcie, tak, podkład jest widoczny na buzi, ale jest widoczny w sposób dla mnie mm, poprawny. Mi osobiście nie przeszkadza, kiedy podkład jest widoczny na buzi. Jest to podkład, ma dawać krycie i jeżeli jest widoczny, to mi to absolutnie nie przeszkadza. Wiadomo, są jakieś granice. W tym momencie jestem zadowolona z tego, jak ten podkład wygląda. Widać go na twarzy, widać też puder, który nałożyłam. Mam kilka zmian na twarzy, gdzieś tam, gdzie ten podkład się bardziej osadził, w pewnych gdzieś tam partiach i bardziej podkreślone są one poprzez właśnie też puder. No ale myślę, że to nie jest naprawdę jakieś takie bardzo złe. Troszeczkę wszedł mi tutaj w tą zmarszczkę, praktycznie każdy podkład, nawet ten z Astora, wchodzi mi tutaj w tą zmarszczkę, jakaś taka jest głębsza niestety. Podkreślił mi troszeczkę suche skórki na nosie, ale naprawdę one są dosyć mocno widoczne, próbuję je jakoś usunąć. Trochę mało, mało dobrze mi to idzie. No ale mimo wszystko myślę, że jakbyście dzisiaj miały jakieś partie suche, to na pewno by podkreślił je. On ma, tak jak Wam mówiłam, takie delikatnie suche wykończenie, takie jakbyśmy miały od razu puder na twarzy, więc to na pewno nie do, nie do cery suchej. Ale <laughs> powiem Wam szczerze, naprawdę szczerze, ten podkład właśnie u mnie zyskał taki ogromny, ogromny plus za tą trwałość, naprawdę za tą trwałość. On do pewnego momentu, myślę, że sześć godzin, to praktycznie, praktycznie się nie wyświeca na buzi. Teraz już jest dziewięć godzin, więc to troszeczkę bardziej się wyświeciło, ale ja naprawdę dałam dzisiaj niewiele pudru, więc myślę, że jakbyście go zapudrowały jakimś takim mocniejszym pudrem, to naprawdę przez wiele, wiele godzin macie płaski mat na buzi. Może nie płaski, bo nie każdy to lubi, ale naprawdę zmatowioną, zmatowioną cerę. I tak, odczucie na buzi jest naprawdę, naprawdę bardzo pozytywnie. Nie wyczuwam kompletnie tego podkładu, tak jak go nie wyczuwałam w momencie nakładania, tak samo nie wyczuwam go nawet po tych godzinach. I co jest też dużym plusem? Ja w większości, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach podkładów, które nakładam na buzi, w momencie, kiedy one mi się wyświecą dość mocno, mimo tego, że wizualnie mi to nie przeszkadza, odczucie na twarzy jest takie troszeczkę ciężkie. I ja to nawet mam przy tym podkładzie z Astora, że kiedy on mi się wyświeci mocniej na buzi, mi to nie przeszkadza, jak ja patrzę w lusterko, ale niestety odczucie na buzi jest takie, że ja mam taką potrzebę, żeby wziąć chusteczkę i delikatnie sobie po prostu do twarzy przyłożyć, żeby ściągnąć ten nadmiar sebum. Przy tym podkładzie tego nie ma. Ja kompletnie nie wyczuwam i szczerze powiedziawszy, w tym momencie jak przed Wami siedzę, to e, nie wiem, jakby zamknęła oczy i nie wiedziała, ile mam godzin podkład na buzi, to bym stwierdziła, że jest to na pewno niewiele i e, nie potrafiłabym stwierdzić, czy moja twarz jest wyświecona. Bo no, jest tak delikatne, tak lekkie uczucie na twarzy, mam nadzieję, że wiecie o co, o co mi chodzi, że kompletnie nie wyczułam tego, że gdzieś tam mi się zrobił właśnie nadmiar tego sebum.
Troszeczkę, o, o, nadmiar jest gdzieś mniej więcej tutaj i troszeczkę broda. No i delikatnie może tutaj, no ale też lampa na mnie świeci, tak? Także to też na pewno się odbija. Dobra, dość zbędnego gadania. Tyle z mojej strony, jeśli chodzi o tak, takie podsumowanie. Minus ogromny tego podkładu i to też napisałyście mi pod vlogiem, bo wspomniałam Wam, że testuję ten podkład. Ciemnieje i ciemnieje też podobno przy pierwszym, przy zero dziesięć. zero dwadzieścia podobno ma bardzo dużo różowych tonów, no a jeśli chodzi o ten, to ma trochę różowych tonów i ma niestety troszkę tonów pomarańczowych. I jest ciemniejszy na pewno niż w momencie nakładania i trochę mi się odznacza właśnie też twarz od szyi, niestety. I to jest ogromny minus tego podkładu. Ehm, można go zmieszać z jakimś jaśniejszym. E, też mi któraś z Was pisała, żeby kupić sobie zero dziesięć i mieszać z tym i że fajny kolorek wychodzi. Wybór należy do Was, ja Wam robię zbliżenie, bo już mi miga bateria. Jak to wygląda, tak jak mówię, nie zwracajcie uwagi na, uwagi, uwagę na te moje włoski obcinane. Myślę, że <laughs> naprawdę jak na dziewięć godzin to efekt jest bardzo, bardzo na tak. Mi osobiście naprawdę to się podoba. Myślę, że i krycie jest, i to wyświecenie wygląda naprawdę ładnie, tak schludnie i estetycznie mimo wszystko. Ale mówię, no nie każdy też taki efekt lubi, tak? Taki, mm, takie świecenie. Ale myślę, że naprawdę wygląda to spoko. Mi osobiście się podoba i z daleka i, i z bliska efekt tak, tak samo. Także naprawdę, naprawdę e, duży, duży plus.
Dobra, moi plus.
Podsumowując szybciutko, bo mi miga ta bateria. E, ultra lekka, płynna formuła, zgadzam się, bardzo ultra, ultra lekka, bardzo fajnie się pracuje, bardzo fajnie się wpracowuje, podkład delikatnie zastyga, ale spokojnie można sobie rozetrzeć, nie robi plam, nie robi smug, fajnie się z nim pracuje. E, daje intensywne krycie przy zachowaniu naturalnego wyglądu bez efektu maski, zgadzam się, daje bardzo dobre krycie. Widzieliście, nałożony gąbeczką i pędzlem. Pędzlem daje mocniejsze krycie, ale bardziej jest widoczny na buzi. Gąbką możemy bardziej go wpracować, to jest efekt takiej drugiej skóry przy dwóch warstwach nakładanych gąbką też daje bardzo, bardzo fajne, przyzwoite krycie, faktycznie bez efektu maski, chociaż jest widoczny na buzi. No ale jest to podkład długotrwały, jest to podkład kryjący, więc będzie widoczny na buzi. Efekt drugiej skóry, to już mówiliśmy. Podkład jest bardzo trwały oraz wygładza cerę, dając efekt high definition. Efekt high definition, dobra, tutaj już nie szalejmy, ale jeśli chodzi o, o wygładzenie cery, ja się zgodzę. Naprawdę tak ładnie ta cera wygląda jednolicie i faktycznie moim zdaniem też jest wygładzona. Podkład jest bardzo trwały, podkreślam z wykrzyknikiem, tutaj zaznaczam, powinno być wytłuszczone, jest bardzo trwały. Ja tutaj rozumiem bardzo trwały przez to, że właśnie po dziewięciu godzinach wygląda dobrze na mojej buzi. Także wiecie, spokojnie myślę, że on jeszcze kilka godzin by, by był na mojej cerze i naprawdę będzie wyglądał dobrze. Miałam go jedenaście godzin maksymalnie chyba, no tak, tak, około jedenastu godzin. I ja już go testuję od kilku dni, więc przyglądam mu się uważnie i naprawdę wyglądał bardzo, bardzo, bardzo przyzwoicie.
dwadzieścia cztery godziny to być może jest przesada, ale no moim zdaniem już dziesięć, jedenaście, dwanaście godzin to jest naprawdę podkład, jeśli chodzi o podkłady drogeryjne w cenie trzydziestu złotych. Podkład długotrwały, podkreślam. No i jest napisane, że jest idealny do sesji fotograficznej. Na sesji fotograficznej nie byłam, więc nie wiem, ale słyszałam, że tak faktycznie rzeczywiście jest. Cena trzydzieści złotych. Tylko cztery kolory do wyboru, więc to jest też może jakimś takim minusikiem. No i to, że ciemnieje, także tutaj jest minus jak pas startowy, no ale no można coś z tym na pewno zrobić, nie jest to, wiecie, jakaś taka wada, której po prostu nie można, nie można zaradzić. Także moi drodzy, tyle, jeśli chodzi o ten podkład. Piszcie, jak miałyście, co myślicie, czy testowałyście, jak wam się podoba, czy też nie podoba, jakie wady, plusy i minusy. Ja jestem oczywiście chętna na każdy wasz, wasz komentarz, żeby skonsultować to, co ja wypatrzyłam i zobaczyłam. I co, jeśli film mi się podobał, to kciuki w górę. Dziękuję wam pięknie za uwagę i co, mam nadzieję, że się widzimy w kolejnym filmiku. Ja całuję i ściskam mocno, buziaki. Pa, pa!